Tomek, powiedz mi, jak się zmienia poziom polskiego armwrestlingu?
Swoją przygodę z armwrestlingiem zacząłem w dwa tysiące trzecim roku. Wtedy to wszystko wyglądało zupełnie inaczej. Na szczycie tak naprawdę w Polsce mieliśmy tylko kilku zawodników. Na wysoki poziom reprezentował Marcin Kreft, zaraz za nim był Zbyszek Chmielewski i praktycznie no, już dalej ciężko było wyłonić kogoś tego trzeciego. Był wtedy Krzysiek Kubiak, był Artur Głowiński, Mariusz Grochowski gdzieś, gdzieś też w tej czołówce był. Natomiast teraz mamy bardzo mocną czołówkę. W każdej kategorii jest przynajmniej pięciu, sześciu zawodników, którzy są na podobnym poziomie siłowym i mogą śmiało konkurować o te pierwsze miejsca.
Ale mimo to nie mamy mistrza świata. Nie mamy.
Mimo to nie mamy mi-, mistrza świata, zgadza się, ale myślę, że na ten czas, ile w ogóle w Polsce jest ten arm wrestling, ile się zmieniło od czasu, e, kiedy powstały ligi zawodowe, od czasu, kiedy zaczęliśmy startować w Mistrzostwach Europy większymi kadrami. Myślę, że dużo się zmieniło w Polsce, e, i to jest tylko kwestia czasu, kiedy zdobędziemy, e, tytuł mistrza Europy bądź świata jakiegoś z naszych reprezentantów.
Akurat ci powiem, że przykład z Rumunią to nie jest trochę, trochę jest trochę niefortunny, bo pierwszego zawodnika z Rumunii my zobaczyliśmy w dwa tysiące trzecim roku. On przyjechał na Puchar Świata Zawodowców. Proszę ciebie, już ten czas, kiedy by, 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 były już ligi, nie ligi u nas, był już turniej międzynarodowy, zresztą to był już czwarty turniej międzynarodowy i oraz e, pierwszy Puchar Świata. Więc troszeczkę niefortunnie, a w Rumunii my mamy mistrza świata, natomiast z Polską to trochę tak na dzień dzisiejszy kulawo moim zdaniem.
Было, наверное, три месяца, может четыре, три.
No, z tego tytułu złotego medalu rzeczywiście nie ma, natomiast już zdarzają się srebrne medale, brązowe medale, więc myślę, że nie jest tak źle w tym momencie.
Э, Лето ему будет шесть месяцев. Это маленький, он маленький.
A to jest tylko kwestia czasu, podejrzewam, że jeszcze w najbliższych latach wyłoni się w Polsce osoba, bądź może kilka osób, grono osób, które mają tak dobre uwarunkowania genetyczne, predyspozycje do tego sportu, że naprawdę kwestia tylko czasu, kiedy taka osoba się znajdzie i bardzo szybko znajdzie się w czołówce.
Когда он маленький, он вообще маленький, забрали как.
Bo to nie musi być koniecznie ktoś, kto trenuje od wielu lat, tak?
Ale my mieliśmy podejście takie, powiedzmy, Grzesiek Nowak już był w kategorii superciężkiej trzecie miejsce. Lucek Fudala był pierwszy na lewą rękę w kategorii plus do dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów. To jest ogromny sukces dla Pucharu Świata. Powiem Ci więcej, dla polskiej kadry.
Dla polskiej kadry oczywiście.
Darek Muszczak był drugim. Też jest bardzo duży wynik dla, dla Pucharu Świata.
Ponadto jeszcze mieliśmy z lekkich kategorii Bartek Bednarski stawał na podium, Mateusz Wyrwa. Było kilku zawodników, którzy, którzy wy-, wybijali się, próbowali się przebić. Natomiast bardzo szkoda, że, że to wszystko było tak naprawdę jednorazowe. W danym momencie dobrze się zaprezentowali i nie byli w stanie tej formy, tego swojego sukcesu powtórzyć choćby w następnych latach, choćby raz. Pokazać, że są w tej ścisłej czołówce. Bardzo tego brakuje. Szkoda, że teraz kontuzja Grześka Nowaka też wyeliminowała startu w Pucharze Świata zawodowców. Myślę, że swój wynik z pewnością byłby w stanie go poprawić.
Myślę, że Polska ma jakiś pech, czy, czy to jest normalny, normalny stan.
Ja myślę, że niektóre narodowości, niektóre kraje szybciej do pewnych rzeczy dochodzą, niektóre wolniej. Myślę, że u nas wcale nie jest tak źle.
Ale patrz, jaka jest...
Wszystko dąży w dobrą, w dobrą stronę, tylko...
No ja wiem, ale patrz, jaka jest proporcja, nie? Słowakia sześć siedem milionów, nie? Mają mistrzów świata i to nie jednego. Bułgaria mają cztery pięć milionów, mają kilku mistrzów świata.
Ale u nich to jest sport. Ale u nich to jest sport, także to jest troszeczkę inaczej. U nich jest sport i duża wiedza.
Polska ma czterdzieści milionów, nie mamy mistrza świata. Ukraina, już nie mówiąc o Ukrainie, ona ma tam o, o tych dziesięć, tam ile, dwanaście milionów więcej na ludności, natomiast mają tam tych mistrzów świata, no to nie wiem, no naprawdę ich sporo, tych mistrzów świata.
Tylko znacznie wcześniej na Ukrainie ten sport powstał i był znany.
Białoruś nie jest dużym krajem, powiedzmy, no trochę wcześniej zaczęli, Białoruś zaczęła jak my, ale mimo to na dzień dzisiejszy widzę, że w Białorusi też jest kryzys, nie mają tych mistrzów.
E...
No, ciężko się przybić Białorusom do jakichś tam szczytów, chociaż mają kilka.
Mieli dobrych zawodników, Wiktor Braczenia między innymi, było jeszcze kilku zawodników z Białorusi, którzy rzeczywiście sobie radzili, ale moim zdaniem że naprawdę nie ma czegoś takiego w Polsce jak regres.
I wszyscy naokoło, nawet zauważ, że mi, ten August Misl z Niemiec też był mistrzem świata.
Mhm.
Niemiec. <laughs> Wszyscy naokoło byli mistrzami świata oprócz Polski.
Ale zwróćmy uwagę, jakie on miał predyspozycje, ten konkretny człowiek, i to nie był człowiek, który wziął się znikąd. On trenował inne sporty, on miał pewną siłę, którą wystarczyło tylko oszlifować i przygotować pod ten dany sport, czyli pod arm wrestling. Ja uważam, że przede wszystkim w Polsce nie mamy regresu.
To powiedz mi, kogo nam brakuje? Kogo nam brakuje? Mariusza Pudzianowskiego, który, proszę ciebie, teraz ma super mega formę, w strongmanie był mistrzem świata, teraz pędzi, rozumiesz, jak, jak ten, jak Pershing, rozumiesz, w M M A i pozostaje nam tylko, wiesz, poprosić go, żeby Mariusz przyszedł do armwrestlingu i powiedzmy pokazał Polish Power w tym sporcie, czy, czy co?
Mariusz Pudzianowski to bez wątpienia to jest taki motor napędowy chyba każdego sportu, czego się nie złapie, to zamienia w niesamowitą, popularną dyscyplinę sportową, ale no, pytajmy się tak naprawdę, czego my chcemy, czy chcemy pokazać arm wrestling z udziałem Pudzianowskiego, który tak naprawdę sam nie wie jeszcze, co to jest arm wrestling i jakby się zaczął tym bawić, to tak szybko nie złapałby techniki.
Jak to nie? On nawet łapał się za rękę Rustama Babayeva, jak to nie wiem. On wie, co to jest armwrestling.
Dobrze, przy stole stał, oczywiście, ale nie ma pojęcia zielonego o technice i taki człowiek, żeby był w stanie promować dobrze naszą dyscyplinę sportową, musiałby sam zacząć to trenować, naprawdę poznać, poznać techniki, był w stanie coś, coś osiągnąć wtedy, kiedy będzie znał techniki, bo to nie tylko czysta siła bierze, bierze górę w arm wrestlingu, to jest już typowo techniczna sprawa.
Popatrz, jaka zależność. W Polsce e, e, Polska jest chłonna na, na, na zwycięstwa, prawda? Czyli na przykład e, zwycięstwo, tak, z, z, zwycięstwo naszego zawodnika w, w, w narciarstwie, tam powiedzmy Justynie Kowalczyk, od razu się przełożyło na media, pokazuje, no, no.
Karmimy się zwycięstwami rodaków, zgadza się. Dokładnie. Weźmy lepszy przykład. Mamy Formułę jeden. Kubicę, który nigdy, nigdy wcześniej w ogóle Formuła jeden nie była w polskiej telewizji zbyt popularna. Nie można było obejrzeć żadnych wyścigów Formuły jeden, a w momencie, kiedy Polak zaczął startować i jeszcze odnosić sukcesy, momentalnie zostały wykupywane możliwości puszczania na żywo transmisji z wyścigu Formuły jeden. Także to wszystko chyba zależy od, od tego, czy będziemy posiadali takiego właśnie Adama Małysza w armwrestlingu, czy Mariusza Pudzianowskiego, czy Roberta Kubicę. Taki ktoś jest tam potrzebny.
Ale jeszcze powiem, ale jeszcze powiem jedną rzecz. My mamy na przykład mistrzów świata, Europy, proszę Ciebie, w Muay Thai, w, w kickboxingu. I jakoś te osoby akurat się nie, przy, nie przedzierają się do tego, do, do polskich mediów, nie są w polu zainteresowania sponsorów i tak dalej. Może jeszcze zależy od charyzmy. Mariusz Pudzianowski to jest ta osoba, która ma wielką charyzmę. Za nim y, idą wszystkie media, na niego, jak to się mówi, y, wzorują się młodzież. E, tak naprawdę strongman istnieje tylko wyłącznie temu, że jest w Polsce Pudzian. Wszyscy na przykład, ja byłem w Japonii, w Tokio i pierwsze słowo, które usłyszałem od Japończyka, to jest Pudzianowski Mariusz, a drugie słowo to było Małysz, nie? I nie na odwrót, było, na, było właśnie w takiej kolejności. Pudzian, a później yy, ten Małysz.
Na pewno jest jakimś autorytetem Mariusz Pudzianowski. Teraz jest tak naprawdę coś, co można powiedzieć, że ludzie dążą do jak największych rozmiarów, rozbudowują się i tacy ludzie, którzy są duzi, są, mają szacunek, mają respekt i właśnie do takiego respektu teraz dorobił się Mariusz Pudzianowski. Jest na pewno chodzącą ikoną sportu, jakim jest strongman. On to rozbudował, on to promuje dalej, bo tak naprawdę, mimo że już nie jest strongmanem, dalej, dalej jest osobą rozpoznawalną właśnie głównie dzięki temu sportowi. Ale no nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o, o Mariusza, on sam nie zapukał do telewizji, nie powiedział, że on chce, e, dajcie mi kamerę, dajcie mi wszystko i ja tam będę promował. Nie, to odpowiednie osoby zajęły się wizerunkiem Mariusza Pudzianowskiego, także myślę, że nie tylko taka osoba jest potrzebna, ale również odpowiedni sponsor, odpowiedni marketing, odpowiednia osoba, która się tym wszystkim zajmie, która będzie w stanie to popchnąć.
A czego nam brakuje teraz w tej chwili? Wizerunku czy brakuje nam zawodnika?
Zdecydowanie brakuje nam w tym momencie po prostu zawodnika. Wizerunek jest i myślę, że są odpowiedni ludzie w Polsce, którzy dążą do tego, żeby ten sport rozwinąć, między innymi ty, Igorze. Natomiast no, brakuje tej osoby, tej konkretnej jednej osoby, na którą można postawić i śmiało powiedzieć, że on jedzie po medal.
A może znajdziemy takiego na przykład Roberta Burnejkę, który, proszę Ciebie, yy, może jest zawodowcem, tak, ale nie jest tą tam samą górną, przygórną, że górną czołówką, ale jest tak rozpoznawalną osobą teraz w Polsce, że, że no, praktycznie u każdego, <laughs> u młodzieży, u każdego na ustach jest te słowo, prawda?
No, no odpowiednie.
I te miliony filmików obejrzanych, proszę Ciebie, całą, wiesz, to, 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 to co się krąży w internecie wszędzie i tak dalej.
Zgadza się, ale to wiesz, on, on swoją osobą promuje Imperium Sportu, tak? On, on promuje powiedzmy daną firmę, danego właściciela, on, on swoją osobą promuje i dzięki temu też YouTube im przysłużyło się doskonale ten możliwość, że ludzie mogą oglądać te filmiki, a to nie jest to, że duży gościu usiadł i coś gada, on to mówi w sposób śmieszny, zabawny, zainteresował ludzi, jeden poleca drugiemu i tak właściwie teraz działa internet.
Dzięki za informację. Będę działać w internecie.
Dzięki.